Hej, cześć, siemano, witam was serdecznie bardzo, z tej strony Wojciech, a to jest, moi drodzy, materiał z gry World of Tanks Modern Armor. Jest to kolejny materiał, w którym przedstawię wam nowe pojazdy w grze, które zostały dodane jakiś czas temu i szczerze wam powiem, nawet nie wiem kiedy. Bo o ile pojazdy francuskie zostały dodane przedwczoraj, czyli 4 listopada, a teraz, kiedy nagrywam, jest 6 listopada, godzina 8:06 aktualnie. I moi drodzy, są to nowe pojazdy, kolejne nowe pojazdy w drzewie amerykańskim. I są to pojazdy, powiem wam szczerze, których totalnie nie zauważyłem. Gdzieś mi tam w mrokach drzewa technologicznego uciekły, moi drodzy. Chodzi o pojazdy przeciwlotnicze. Czy też właściwie zestawy samobieżny zestaw przeciwlotniczy. Być może pamiętacie, ale jeżeli nie pamiętacie, to ja wam przypomnę. Był taki pojazd, który wam prezentowałem już, czyli M42, potocznie zwany jako Duster. Jest to samobieżny zestaw przeciwlotniczy, którego, no tak jak przed chwilą powiedziałem, prezentowałem wam w pierwszych bitwach. I moi drodzy, mówiłem wam o tym, że jest to pierwszy taki typu pojazd w grze. No i też zastanawiałem się, czy w ogóle taki pojazd ma sens. I został on sklasyfikowany jako czołg lekki, no ale tak naprawdę jest to po prostu samobieżny zestaw przeciwlotniczy, tak? Dla przypomnienia, Duster M42 to pierwszy projekt po II wojnie światowej mających na celu rozwój pojazdów przeciwlotniczych. Na podwoziu M41 Walker Bulldog. Także coś się tutaj nie do końca chce mi złapać ostrość, wybaczcie. Nie wiem do końca, z czego to wynika. Wcześniej wszystko było ok. Może dlatego... Wiecie, ja wrócę do was, jak rozwiążę ten problem. Dobra, chyba rozwiązałem. Teraz nie powinno aż tak bardzo latać, mam nadzieję. Także wracając, jest to pojazd na podwoziu czołgu M41 Walker Bulldog.
Który walczył i brał udział podczas wojny w Wietnamie. A teraz zostały dodane również trzy nowe pojazdy przeciwlotnicze. Co prawda do drzewa amerykańskiego tylko, ale zawsze coś. Więc być może w przyszłości będziemy powoli otrzymywać też kolejne zestawy, samobieżne zestawy przeciwlotnicze. Może też będzie cała dalsza linia, cała gałąź pojazdów przeciwlotniczych amerykańskich. Ale moi drodzy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Na początku jest T-65M GMC. Wygląda on tak. Czy jest to na bazie chyba czołgu M3. Jeśli chodzi o podwozie, no. Tudzież może późniejsza też na Shermanie. Dobrze, co my tutaj mamy? Wczesne próby stworzenia dział samobieżnych na podwoziu czołgu lekkiego M5 były nieudane ze względu na niewielkie rozmiary tego podwozia. Jednakże sama koncepcja wykorzystania dział samobieżnych do działań przeciwlotniczych pozostała, więc w 1941 roku rozpoczęto pracę nad pojazdem na podwoziu M5, które zostało wydłużone o trzeci zespół osi. A, dobra. To już wiadomo. Na pojeździe zamontowano podwójne działa kalibru 40 mm i nadano mu oznaczenie T-65 Gun Motor Carriage. Testy były udane, jednak wycofanie M5 z produkcji skomplikowało proces zatwierdzania nowego pojazdu. No tak, no bo czołgi M5 Stuart były powoli wycofywane, ale to były pewnie rok 1943-44, gdzie tak naprawdę był M5 Stuart był zastępowany pojazdem M24 Chaffee, także no okej, ma to sens. Ale pojazd zresztą wygląda naprawdę bardzo ładnie. Szczerze, to jest akurat ten kolor, muszę przyznać, bardzo mi się podoba. Sam wygląd też jest taki nawet, nawet. Idąc dalej, mamy T-85M GMC. Czyli chyba ulepszoną wersję poprzedniego pojazdu, tylko zamiast dwóch armat ma cztery. Tylko pytanie, czy to jest Oerlikon, czy to jest Polsten. Ewentualnie to też mogą być działka Hispano-Suiza.
Czy też Suiza, i jakoś tak. W 1943 roku rozpoczęto pracę nad dwiema wieżami działowymi, T-18 i T-19. Obydwie miały mieć cztery działa kalibru 20 mm do celów przeciwlotniczych. Na T-18 znalazłyby się działa wytworzone przez Oerlikon, natomiast na T-19 miały trafić działa firmy Hispano-Suiza. No, czyli zgadłem! <laughs> Projekty pojazdów wyposażonych w te wieże anulowano jeszcze w tym samym roku. Mimo to T-18 i T-19 zyskały nowe życie w 1944 roku, kiedy to zamontowano je na tym samym podwoziu, które wykorzystano przy T-65 Gun Motor Carriage. Pojazdowi z działami Oerlikona nadano oznaczenie T-85. Także okej, no fajnie, ale pytanie, czy mamy 4 podwójne działa 20 mm, Automatic Gun M3. Czy będzie to Polsten? Nie wiem, byłoby miło. I na końcu mamy M19A1 MGMC, czyli pojazd, który już wszedł do służby. I wygląda on tak, jest to na bazie chyba czołgu M24 Chaffee. Sam pojazd też wygląda bardzo ładnie. I też ma działa 20 mm, nie. To jest 20 czy 30 mm? 20, nie, wróć. To mogą być albo 20, albo 37, albo 40. Chociaż rozmiar tych pocisków powiedziałbym, że to jest chyba 40 mm. Ale zaraz zobaczymy. W 1943 roku amerykańska armia zaczęła pracować nad T-24, następcą czołgu lekkiego M5. Projekty, które wcześniej opierały się na podwoziu M5, zostały zmodyfikowane, aby wykorzystać nową konstrukcję T-24. W maju 1943 roku zatwierdzono projekt pojazdu wyposażonego w podwójny dział kalibru 40 mm, znane z T-65, zamontowane na podwoziu T-24. Pojazd oznaczony pierwotnie jako T-65E1 przeszedł serię testów i otrzymał kilka modyfikacji. Ostateczny projekt został zatwierdzony jako M19 Gun Motor Carriage w czerwcu 1944 roku, krótko przed tym jak T-24 otrzymał oficjalną nazwę M24 Chaffee. Także, no, zgadłem. No nie, to chciałem zrobić. Więc moi drodzy, mamy tutaj pojazd na bazie czołgu M24. I z czym? I on jest równolegle na poziomie piątym z czołgiem lekkim właśnie M24 Chaffee.
Także mamy pojazd na poziomie 5, pojazd przeciwlotniczy. I z pojazdu przeciwlotniczego możemy iść do czołgu, do prototypu czołgu lekkiego T-37, który był poprzednikiem M41 Walker Bulldog. Także, moi drodzy, mamy trzy nowe zestawy przeciwlotnicze. Czy Związek Radziecki ma jakieś nowe pojazdy swoją drogą? Wiecie co, jeszcze tak na szybko przejdę. Dobra, Niemcy nie mają. Wielka Brytania. Wielka Brytania, to jest Badger. To są Centuriony. Francja to wam pokazywałem. Chiny raczej... Chiny mają... Okej, Chiny ma... W Chinach mogę zbadać pojazdy. Tu nowych nie ma. Japonia też nie ma. Niszczyciele to już wam pokazywałem. Czechosłowacja. No, Czechosłowacja też nie ma. Szwecja raczej też nie. Polska nie ma. Żadna nowa gama się nie pojawiła. Włochy też nie mają. Progetto Standard, Minotaur, no nie. Może jeszcze ewentualnie w trybie zimnej wojny? Czy w trybie zimnej wojny mamy jakieś nowe pojazdy? Tam jest Bradley, Abrams, Leopard, Marder, AMX, Challengery, Chieftainy. Dobra, tutaj mamy czechosłowackie i polskie. Mamy typy. Typy to już były. Typ 92 to też był. T72, T80, BMP-ki. Mamy Merkawy, Magachy, typy japońskie. No nie, nie ma żadnych nowych pojazdów, czyli tylko i wyłącznie te zestawy przeciwlotnicze na II wojnie światowej w <clears throat> drzewku technologicznym USA mamy. Także, moi drodzy, tak to się prezentuje, taki szybki, krótki materiał. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, a ja zabieram się powoli do grindowania, bo nie mam pieniędzy. Muszę zarobić, bo wydałem sporo na pojazdy takie, których no, jakby to powiedzieć, no nie miałem. Także, moi drodzy, kupiłem te przy okazji pojazdy takie jak czołg Pawlaka, T40, M8A1, tutaj T18 HMC, M7 Priest, Valentinę, M3 Grant, Matilda 2, Alecto, Sexton 2, Tiger Prototyp, Sarl 42, FCM 1A to Wam pokazywałem wczoraj, B1, T80 też Wam pokazywałem kiedyś tam. Być może coś tu jeszcze. Tak, zakupiłem też Su-26, S51, typ 1 Hiche, typ 4 Hito, Szkoda T24, Lago i SAV M43. Także, moi drodzy, nowe pojazdy drzewkowe do zrobienia. Na początek zacznę od E50, ale no cóż, 130 tysięcy, trochę pojazdów pokupywałem z tych 12 milionów, trochę też miejsc. Co prawda były to przede wszystkim pojazdy tych niższych poziomów 3-4, których mi brakowało. Zostały mi tak naprawdę do zakupu pojazdy tutaj włoskie z trybu II wojny światowej, tutaj te dwie piątki. No niestety nie starczyło mi pieniędzy i teraz trzeba zarobić jakieś tak, no powiedziałbym do 70 milionów srebra. Także trochę <clears throat> będzie trochę grania, ale myślę, że dam radę. Moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Już więcej dłużej nie trzymam. To tyle w tym materiale. Do następnego. Trzymajcie się i pa pa.